Święta, święta i po świętach. Panowie, pierwsza rzecz jest taka, chciałbym opisać moje święta z Aliną. Pierwsza rzecz jest taka, że przed świętami tu jest likwidacja sklepu i poszedłem, wybrałem sobie tereksy, bućki za, za cztery stówki dość porządne. To odnoszę je parę lat, a ja ważę sporo dosyć, nie? No i ten, zwykle to się cieszę z nich. No i Alina mi kupiła je po prostu. Pokazałem, mówi, to ja za ciebie zapłacę. Mówię, to są drogie buty. Mówi, zapłacę. Pokazałem jej cenę ze cztery stówki i za mnie zapłaciła. W tym momencie, jako merkantylny człowiek, to policzyłem to, że ja wydałem gdzieś na święta na nią tysiąc dwieście złotych. I, a zwrot mam czterysta czy trzydzieści procent. To panowie, dajcie znać w komentarzach, jak u was te zwroty u partnerek. Byłem szczerze zaskoczony. Myślałem, że no chyba, chyba, chyba coś do mnie czuje. Druga rzecz, radosna ze świąt jest taka, <laughs> że wspominaliśmy pierwsze, bo już pięć lat jesteśmy z Aliną i wspominałem pierwsze święta, więc ona, azjatyckie jedzenie, to powiem wam, wygląda tak. Alina sobie puszczała po prostu filmy, jak się coś gotuje. I ona, ona lubi, lubi jakieś gotowanie czy coś, teraz już się trochę może nie chce, ale lubi sobie coś tam ugotować, u nas odkrywać kuchnię i sobie taką typowo azjatycką kuchnię, nie? No i ja zobaczyłem tak, że ona sobie ogląda takie jakieś y, instruktaże, jak się co gotuje. No i tak, jest jakaś, jakaś kuchnia europejska, w sensie wyposażenia, tam się jakaś Azjatka uwija, nie? I robi te takie różne dziwne rzeczy. Oni mają tą kuchnię bardzo specyficzną. E, I z tyłu zauważyłem, że ona jak to oglądała, to zwróciłem uwagę, bo akurat jakieś były nagrody dla artysty, aktora drugiego planu. I popatrzyłem na ich mężów. I gościu tak stoi, minę ma taką zdechniętą i mówi, i po jego oczach widzę, cholera, będę musiał udawać, że mi to smakuje. Nie, jest kuchnia zupełnie inna. I naprawdę trzech facetów było i oni patrzyli, jak ona gotuje jeszcze dla telewizji, to w dużych ilościach. I to nie byli zachwyceni tym, że będą musieli to jeść. Generalnie był coś w rodzaju między przerażeniem a wiecie, jaki jesteś w sytuacji, że przesolona zupa, ale jesz i się uśmiechasz, nie? No to i teraz chodzi o to, że Alina też w drugą stronę to działa, że Europejczycy nie lubią tego jedzenia. Ja się po prostu nie lubię i się po pewnym momencie, jak ona bardzo dużo dodałem tam y, ostrych przypraw, ona te papryczki czerwone, co nasze panie dodają, Polki dodają, to ona ubija miażdży, żeby ta, ta wyszła, wyszła ta, wiecie, to, to palący smak. Wyszedł, to ona ubija to po prostu. Albo ostatnio nawet jej zmieliłem na mikserze, żeby tego, nie? I ja po prostu nie tylko, że to płaczę w czasie jedzenia, nie czuję co jem, to jest akurat plus. Możesz jeść styropian, nie wiem, jakieś zmielone drewno, bo nie czujesz w ogóle nic, tylko ogień w gębie.
No i ten, no i ona się śmiała, że ja płaczę, a później mnie brzuch bolał i skończyliśmy z tymi eksperymentami, co tam były na tych filmach, że facet nieszczęśliwy. No i nauczyłem ją ta parę rzeczy gotować. Znaczy na przykład robi mi schabowy, niewymawialny, więc ona mówi puk puk. No bo to się wiecie, puka, to puk puk umie robić. Na początku robiła na głębokim tłuszczu, ale nauczyłem ją na płytkim, bo to jest zupełnie... I robi i mam zamrożony, zawsze jak jem, to się cieszę. No i ta, i, ale jak pojechaliśmy na pierwsze święta, to działa w drugą stronę, ale nie nic nie pasowało ze stołu wigilijnego, tak? I przyniosła chipsy i Pepsi-Colę. Mnie to aż otrząsło, bo to my jesteśmy tradycyjną rodziną, jest dwanaście dań i babcia, jak <clears throat> babcia była kiedyś, pamiętam, byłem dzieckiem i yy, ciotka i mama przynosiły dania i się policzyli, że jest trzynaście dań, nie? To, bo tyle ile apostołów, może dwunastu, to była afera, która ma zdjąć swoje zdanie ze stołu, nie? Które danie ma zdjąć ze stołu. No i też u nas teraz, jak się spotykam na święta, to są tradycyjne dania, w miarę tradycyjne. I ona przyszła pięć lat temu z tymi chipsami i z tą Pepsi-Colą, to jej to zabrałem, schowałem gdzieś, żeby nie mogła sięgnąć wysoko. U tam, byliśmy wtedy u, u ojca na, na tej Wigilii. I ona siedziała, ja jej dawałem takie małe kawałeczki, na przykład brałem coś na talerz, jakieś tam było, na przykład jakieś mięso, to kawałek jej dawałem i jej dawa, i dawałem jej taki mały okruszek, nie? Tak po cichutku. <laughs> I jeden, drugi, trzeci, coś jej tam, rybę po grecku jej tam dałem, <laughs> tak jakby i siostry mnie wzięły, zawołały, złapałem, jak szedłem do toalety we dwie i się rzuciły na mnie, że po prostu, dlaczego ty ją głodzisz? Ona jest przecież szczupła, nie? No jest szczupła, no. I dlaczego ty ją głodzisz? Co ty robisz w ogóle? Jak ty się zachowujesz? Jak ty jesteś cham? A mówię, dziewczyny, ona tego nie lubi, ona tego nie zje. I co? Ja mam jej położyć na talerzu, ona później tego nie będzie jadła i będzie gospodyni obrażona. No, ale coś tam podpasowało, że coś jadła, ale niedużo, powiem wam, że tego nie. A teraz po pięciu latach w Polsce, jak już tak, i wtedy potrzebowała cztery godziny, żeby zgłodnieć, a już, nie, już po drodze była głodna, bo już od rana nic nie jedliśmy, czyli tak ze sześć siedem godzin głodu i tam zaczęła coś skubać z tego stołu, ale nie za dużo, nie? A teraz te święta się wszyscy ucieszyliśmy, bo po prostu zaczęło jej smakować. Na przykład poprzednio, no to prażuchy jej podpasowały. To są, wiecie, ziemniaki bite chyba z mąką ziemniaczaną i z jakimś masłem, czy takie w konsystencji jakby plasteliny. Bardzo dobre, ja to uwielbiam. Z kapuśniakiem, nie? To jej pasowało. A teraz tak, sałatka się przekonała do sałatki ziemniaczanej, te co takie <laughs> ziemniaki z majonezem, ja tego nie lubię akurat i groszek tam jest. Nie? Pieczenie zaczęła jeść, oprócz kaczki to nie. Także generalnie jej prosiła o dokładki. Jej tam dawałem te dokładki. Sos, sos czosnkowy jej pasował, taki robiony zwykły sos. Ziemniaki jej pasowały, także no wszyscy byli zachwyceni, że sobie, że sobie je, że tak się przyzwyczaiła, nie? Ja też byłem zaskoczony, bo wcześniej tego nie było. Jakoś się przekonała. Także święta miałem wesołe. No i cóż, niestety Alina pracuje w restauratorstwie, jest w restauracji i w Sylwestra pracuje i teraz ją z niej, z niej nie ma. Nie ma jej ze mną.
Także w jej imieniu i w swoim życzę wam zdrowych, a jak tam zdrowych, pogodnych, wesołych to świąt było tutaj, szczęśliwego nowego roku, abyśmy w tym roku jakoś lepiej prosperowali. Ci, którzy walczą o dzieci, to żeby po prostu życzę wam, żebyście, będzie teraz parę odcinków, to życzę wam, żebyście zrozumieli, jak ten system działa i podjęli decyzję, czy, czy dalej uczestniczycie w tej ruletce, tak? Eee, no, będzie wyjaśnione to, żebyście podjęli decyzję. Będzie, będzie, będzie podstawa do podjęcia tej decyzji, bo już, już mam pomysł na odcinki, teraz mam chwilę wolnego, to będę kręcił. Mm. Ci, którzy się otrząsają, to żeby się otrząsnęli jak najszybciej, bo Sylwester to jest taka też fajna okazja, żeby zawiązać, wiecie, panie są w desperacji w tej chwili randkowej, więc macie tutaj dwadzieścia cztery <laughs> godziny, żeby się z jakąś panną umówić. Panie są w desperacji, bo na przykład chcą iść, a jak e, i nie może iść jako singielka. Może zaciągnąć jakiegoś żula spod sklepu, ale singielka to nie może być, bo singielki po prostu y, obserwuję mój brat, brat na weselach, że przychodzą singielki, zawsze wleką jakiegoś gościa, który jest złapany za kark i nie mają faceta, ale na jakieś imprezy to przychodzi, nie? Musi być. Więc teraz panie są trochę w desperacji, żeby kogoś zaprosić. Może mają już bilecik, może... I to jest taki dobry okres też, żeby się pobawić, może coś złapać, tylko żebyście się dali w rozsądnie, może się pobawić, wyjść do ludzi, może z jedną panną pojedziecie, z jednym autem pojedziecie, w ramach wymiany, jak w salonie, wiecie, starym jedziesz, to ci opuszczają cenę na nowe. Może pojedziesz na imprezę z jedną panną, a wrócisz z telefonem z drugiej, od drugiej dziewczyny. Także życzę tym, którzy są na etapie już się przełamywania, żeby się przełamali, a ci, co szukają, to żeby po prostu coś znaleźli i w tym nowym roku zaczęli jakieś swoje miłe życie, bo, bo zależy jak kto, ale mi na przykład lepiej jest z kimś niż samemu. Więc życzę Wam wszystkiego w tym nowym roku. Jednocześnie chciałbym podziękować abonentom. Chciałbym podziękować abonentom. Jest już nas dwa tysiące coś tam sześćdziesiąt parę. Yy, powiem Wam tak, że z przeszłości, jak zaczynałem ten kanał, to miałem, no było tak mało ludzi, tak mały wzrost. Miałem chyba dwudziestu sześciu abonentów. No i to zawsze tą historię wspominam, jak to starszy człowiek opowiada w kółko to samo. No to było dwudziestu sześciu abonentów i ja mówię, to nie ma sensu. Po prostu to nie ma sensu, prowadzenie tego kanału nie ma sensu, on nie złapie żadnych więcej abonentów, to jest tak jakby ja z kolegami sobie mogę przez telefon do, po, pogadać. Miałem chyba z osiem filmów, czy tam z, nie wiem, z piętnaście. Dopiero badałem temat, teraz już jestem na zupełnie innym poziomie. No i mam takiego kolegę, to po, zawsze mu to wypominam, wspominam i on mówi, jeżeli uratujesz życie jednemu, W sensie życie, czyli polepszysz życie, ale też dosłownie uratujesz życie jednemu ojcu alienowanemu, to już się opłaca ten kanał, nie? I teraz już trzech albo czterech ojców wprost mi powiedziało, że ten kanał życie im uratował i o to chodziło. I się rozwinął do dwóch tysięcy. No teraz jakiś film zrobiłem, dwa tysiące ludzi, dwa tysiące odsłon jest tego filmu, Walka płci, nie? Chociaż miałem go skasować, bo miałem taki ko- komentarz negatywny, że to kocopałsem. I, I bardzo wam dziękuję jako, jako abonentom. Wasze komentarze są wręcz bezcenne, bo po prostu ktoś zadaje pytanie, nie ma głupich pytań, zadaje pytanie albo daje jakiś komentarz i otwiera u, jakby u mnie takie jakby są zamknięte drzwi, albo w ogóle nie widać, że są i nagle się pojawiają jakieś drzwi i trzeba pomyśleć i je otworzyć, tak? I w ten sposób budujemy wiedzę. I cóż, dziękuję wam wszystkim za komentarze, za oglądanie filmów i prosiłbym jak zwykle, żeby przekazywać kolegom, którzy tego potrzebują i nie mówić o tych filmach kobietom. Szczególne też podziękowania mam dla pań abonentek, bo tu mi pokazuje system, że około pięć, pięć procent youtuberów redpillowych u mnie jest to samo mniej więcej zachowane, to jest pań, które oglądają ten kanał. Słuchajcie, nie przejmujcie się, ja tutaj często mówię o, o tym, wiecie, jakby jakie są zagrożenia ze strony kobiet, ale to nie znaczy, że generalnie nie ma dobrych kobiet. Także mam nadzieję, że z tego kanu, kanału y, rozumiecie sposób myślenia mężczyzn, bo to jest podstawa, żeby jedna płeć zrozumiała drugą, bo jak jedna płeć myśli, że druga myśli tak jak ta płeć pierwsza myśli, to to jest do kitu w ogóle, nie? Że zrozumiecie tą drugą płeć, no i że znajdziecie kogoś, kto was zrozumie odpowiednio. Pozdrawiam was serdecznie i zapraszam na kolejne odcinki, które będą w nowym roku.